Cześć!
Cześć! Witamy Was w 196. odcinku Kuriera Akademickiego.
Poprowadzą go dla Was Hania W tym wydaniu nasi dziennikarze wybrali się m.in.
i Piotr.
na konferencję dotyczącą zmian klimatycznych.
Dowiemy się, jak panowie mogą zadbać o swoje zdrowie.
Oraz zajrzymy na deski studenckiego teatru.
Zapraszamy! Kryzys klimatyczny to jeden z największych problemów dzisiejszego świata. Dlatego ważne, aby studenci byli świadomi i robili wszystko, aby powstrzymać ocieplanie się naszej planety. Jednym z wydarzeń zwiększających tą świadomość jest Planet-On, na który udali się Kamil i Paweł.
Najważniejszy element naszego pokolenia, czyli dbanie o zmiany klimatyczne i dbanie o klimat.
I właśnie dlatego o kryzysie klimatycznym aktywiści proekologiczni mówią głośno. Z taką inicjatywą wyszli organizatorzy hackathonu klimatycznego Planet-On, który odbył się w miniony weekend w Poznaniu.
Tego typu hackatony są zachętą dla młodych, żeby wypracować pewną koncepcję, która później może przerodzić się w bardzo ciekawy projekt i chcemy uczestniczyć w ich ścieżce.
Uczestnicy wydarzenia mieli 24 godziny na opracowanie rozwiązania dla wybranego problemu związanego ze zmianami klimatu. Te problemy to m.in. badanie szkodliwości fabryk czy ubiór przyszłości. Jednym z uczestników był Nihal, dla którego był to już drugi Planet-On.
Jest to miejsce, gdzie możesz rozwinąć swoje pomysły, ale i poznać wielu interesujących ludzi. Rok temu poznałem osoby, z którymi wciąż się przyjaźnię.
Od paru lat możemy zaobserwować ekstremalne zjawiska pogodowe, takie jak globalne ocieplenie czy poważne wahania pogody, będące przyczyną zmian klimatu. Cierpią przez nie miliony ludzi. Światowi liderzy podczas szczytu klimatycznego od 6 do 18 listopada zastanawiali się, jak zatrzymać zmiany.
Tych szczytów było już dużo, jak widać, 27. Mam nadzieję, że się wszyscy obudzimy. Także właśnie pod kątem zakupów, jakie dokonujemy, ponieważ my jako konsumenci mamy decyzyjność.
Problem jest znaczący, tak jak również poszerzanie świadomości na jego temat. Postanowiliśmy sprawdzić, co o kryzysie klimatycznym wiedzą studenci.
O kryzysie klimatycznym mogę powiedzieć, że słyszałem już jako małe dziecko.
To jest niszczycielska działalność człowieka. Natura nie ma możliwości się zregenerować.
Na razie jest to wojna z wiatrakami tak naprawdę.
Przez to nasza planeta tak naprawdę umiera i powinniśmy robić wszystko, żeby temu jak najbardziej zapobiec.
Jak widać, studenci zdają sobie sprawę z powagi sytuacji. Każdy z nas może przeciwdziałać zmianom klimatu poprzez proste, codzienne czynności, zaczynając od dzisiaj.
Listopad, albo inaczej wąsopad, to czas promowania męskiego zdrowia. Akcja nosi nazwę Movember, a jej celem jest nakłonienie mężczyzn do skorzystania z usług urologa w celu profilaktycznych badań. Więcej w materiale Karola.
Ten prysznic był dla mnie wyjątkowo zimny za sprawą jednego dotyku.
Tak zaczęła się historia, która zakończyła się dla Sebastiana happy endem.
Lekarz właśnie powiedział, że to, co zbadał, to, co sprawdził pod USG, to go bardzo zaniepokoiło, bo to jest guz.
Dla wielu rak jąder to straszna diagnoza. Stanowi on 1% złośliwych nowotworów u mężczyzn. Zachorowalność to 3 na 10 tysięcy, a średnia wieku wynosi między 15 a 35 lat. Dlatego urolog nie powinien być kojarzony tylko z badaniem prostaty u starszych mężczyzn.
To była moja pierwsza wizyta u urologa i się nie spodziewałem, że w wieku 20 lat przyjdzie mi właśnie korzystać z pomocy tego specjalisty. Myślałem, że to dopiero po 50, po 60 w związku z prostatą.
Listopad jest miesiącem męskiej profilaktyki. Właśnie wtedy prowadzona jest akcja Movember. Mężczyźni w celu promocji zapuszczają wąsy. Jednymi z jej propagatorów są mosznowładcy, którzy przeprowadzają badania w październiku oraz listopadzie.
O to, żeby panowie mogli bezpłatnie, bez skierowań, bez żadnych problemów i wymówek przebadać swoje jądra i mieć pewność, że wszystko jest z nimi w porządku.
Jednym z przystanków mosznowładców są poznańskie targi piwne, podczas których każdy mężczyzna bezpłatnie może przebadać się pod kątem raka jąder.
Każde jądro palcem wskazującym oraz kciukiem przejeżdżamy lekko, dociskając bardzo leciutko kciukiem od góry i sprawdzamy, szukamy jakichś nieprawidłowości.
Istotne jest, aby regularnie przechodzić badania, które uchronić mogą każdego mężczyznę przed utratą zdrowia, a nawet życia. A Movember jest tylko pretekstem do tego, aby pomyśleć o swoich jądrach.
Nie proście losu, żeby wam zrobił jakiegoś takiego brzydkiego psikusa, bo wtedy być może zrozumiecie, ale nie wiadomo, czy będziecie mieli tyle szczęścia.
Grupa młodych aktorów pełnych pasji, zaangażowana reżyserka oraz cisi bohaterowie odpowiedzialni za kulisy. To przepis na udany spektakl. Taki na koncie ma studencki Teatr Grande, o którym więcej w materiale naszych dziennikarek.
Wykłady, ćwiczenia, kolokwia i egzaminy to pierwsze, co przychodzi do głowy na myśl o studiach. Jednak czas ten pozwala także na odkrywanie i rozwijanie pasji, co z powodzeniem czynią członkowie grupy teatralnej Granda. Jedną z jej członkiń jest Kasia, studentka trzeciego roku kulturoznawstwa, która w Grandzie zajmuje się tworzeniem kostiumów.
Właśnie z studentami, jak to wszystko się odbywa, że wszyscy mają. Moja przygoda z teatrem zaczęła się jakoś pod koniec marca, może na początku marca tego roku. Skłoniła mnie atmosfera, jaka tutaj jest i to, jak profesor Grenda prowadzi zajęcia.
Teatr Granda powstał z inicjatywy profesor UAM doktor habilitowanej Magdaleny Grendy oraz studenta Witolda Kobyłki 8 lat temu. W zakres działalności grupy teatralnej wchodzi m.in. studium aktorskie, Praca nad spektaklami, czytanie performatywne oraz warsztaty. Nie trzeba być aktorem, aby dołączyć do Grandy. Umiejętności potrzebnych w grupie jest znacznie więcej.
W Grandzie pomagam robić kostiumy, przygotowywałam maski, stroje dla aktorów, korony.
Nie tylko znajomościami z uniwersyteckich auli człowiek żyje. W kołach naukowych studenci często z różnych wydziałów poznają się i tworzą zróżnicowane, ale przyjacielskie środowiska do rozwoju.
Atmosfera jest genialna, ludzie są świetni.
Atmosfera, że taka dogadujemy się.
Atmosferę ludzi.
Bardzo przyjazna atmosfera i myślę, że wtedy w momencie, kiedy musimy się motywować, to jak najbardziej się motywujemy.
Dobra atmosfera na próbach sprzyja sukcesom. Jednym z nich jest spektakl Czarne Słońce.
Mamy takie poczucie, że jest tyle chętnych, żeby obejrzeć ten spektakl, że trzeba go zagrać jeszcze raz.
Jak powiedział Leonardo da Vinci, piękno rzeczy śmiertelnych mija, lecz nie piękno sztuki. Warto więc obcować z nią jak najczęściej, chociażby zasiadając na widowni podczas zimowych spektakli Teatru Granda, które odbędą się już 9 i 10 grudnia.
Listopad obfituje w wiele ważnych świąt. Pod koniec tego miesiąca obchodzony jest dzień nieco zapomniany, ale z długimi tradycjami. O Katarzynkach, bo o tym ludowym święcie mowa, dowiecie się więcej z materiału Kasi i Macieja.
W nocy z 24 na 25 listopada obchodzone są w Polsce Katarzynki. O historii patronki tego dnia opowiedział nam profesor Grad.
To była bardzo urodziwa panna. No, młoda jest, bo zginęła, kiedy miała 18 lat, ale znakomicie wykształcona, pochodzenia arystokratycznego. Miała wielu zalotników, ale wszystkich odmawiała łącznie z ówczesnym cesarzem.
Kawalerowie, wierząc, że uda im się odnaleźć żonę, wkładali pod poduszkę kartki z imionami kobiet oraz elementy ubioru wybranek. Stąd wzięło się powiedzenie:
W noc świętej Katarzyny są pod poduszką dziewczyny. No i człowiek budząc się rano, być może wyśnił, a jak nie wyśnił, to i tak sięgał pod poduszkę i losował. No na chybił trafił.
Nie tylko wyśnić. Wróżb dotyczących ukochanych jest o wiele więcej.
Wróżby z wosku zdecydowanie najbardziej mi się kojarzą.
Było coś z ustawianiem butów obok siebie.
Też mi się zdarza w gronie znajomych polać ten wosk.
Niegdyś wierzono, że wróżby mają przełożenie na rzeczywistość. Dziś podejście do tego typu zabaw jest bardziej swobodne, choć są i tacy, którzy nadal im ufają.
Jeśli wierzymy w to, że ta wróżba nam się spełni, wydaje mi się, że ona się spełni, więc to chyba zależy od punktu myślenia. Tak samo jest z różnymi przesądami, z czarnym kotem i całą resztą.
Katarzynki obchodzić można bez względu na wiarę we wróżby.
Dobra zabawa przede wszystkim.
Tego typu tradycje sprzyjają właśnie tutaj integracji w gronie przyjaciół.
Temat wróżb, tarota i całej reszty jest bardzo na czasie.
Ja bardziej właśnie to postrzegam w tej formule jakby samego spotkania ze znajomymi.
Katarzynki to także święto tramwajarzy. Z tego powodu, znając obecną sytuację komunikacyjną w Poznaniu, życzymy wszystkim motorniczym, aby każdy tramwaj wrócił na odpowiednie tory.
To już wszystko, co dla Was przygotowaliśmy.
Mamy nadzieję, że teraz już wiecie, jak chronić naszą planetę.
Nie zapomnijcie o katarzynkach. Pogoda nas nie rozpieszcza, dlatego zaopatrzcie się w pyszną herbatę z miodem i cytryną.
Jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej, zapraszamy na nasze media społecznościowe. My tymczasem żegnamy się z Wami.
Cześć!
Cześć!